Ok, przyczepka Compass Magnum. Sześcioosobowa, a nawet i lepiej. Stabilizator jazdy. Wejście do gazu, do barbecue. Nadmuch ciepłego powietrza w przedsionku. Opony całkiem fajne. Małe otarcia, nic wielkiego, wręcz kosmetyka. dwa tysiące piąty rok. Dopuszczalna masa tysiąc czterysta pięćdziesiąt, masy własnej tysiąc dwieście trzydzieści pięć. Fajne dwa lufty dla piętro, na piętrusa, dla dziecka, do spania, aby się wietrzyło. No i można go też, drugiego delikwenta, wyciągnąć przez ten drugi lufcik. Toaleta. Z tej strony praktycznie ani jednego otarcia. W środku dwa piętra tak naprawdę. Tutaj jest solidne to piętro. Myślę, że no może nie mnie, ale do stu kilogramów wytrzyma. Na dole też duże piętro. Około metra osiemdziesięciu wzdłuż, więc też można się przespać. Łóżko piętrowe do siedemdziesięciu kilogramów, czyli bardziej dziecko. Tutaj jest stolik i łóżko dolne. To można oczywiście złożyć i siedzimy przy stoliku. Z przodu tak samo rozkładana kanapa i też siedzimy przy stoliku. Lodówka już z tego nowszego typu. Stolik kawowy, podręczny, duży stolik, instalacja głośnikowa.